Witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Jest to kolejny odcinek z cyklu lubianego całokształtu Korei, czyli lck z TFO. A swoją drogą, krótka anegdota, dostałem któregoś razu wiadomość, że ktoś dopiero jak przysłuchał odcinek i usłyszał mnie mówiącego lubiany całokształt Korei, to się zorientował, że to w skrócie daje LCK. Myślicie, że naprawdę dałbym tak losowy <laughs> tytuł inaczej? W każdym razie to nieważne. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Mid-Season Cup, a tak właściwie to konkretnie o tym, jak postrzegam ten turniej, jak postrzegam jego zakończenie i co myślę w ogóle o zarówno wynikach, jak i samym przebiegu. Zacznijmy od tego, że nie będę tutaj streszczał wyników, nie będzie to materiał długi, będzie to materiał raczej krótki. Postaram się, żeby był raczej syntezą moich wniosków, aniżeli jakimś głębokim opisem tego, co w trakcie tegoż turnieju się wydarzyło. Ale żeby dać może sprawiedliwości stać się zadość, to tylko przypomnę, po cztery najlepsze drużyny z Chin oraz Korei, best of one, bez rewanżów w grupach, best of five od playoffów, do których przychodzą po dwie najlepsze ekipy z grupy. Pierwsza mapa była blind pickiem. I zacznijmy właśnie od tego. Blind pick. Mówiłem przy okazji mojego omówienia filmiku, przepraszam, omówienia turnieju, że jestem całkiem podekscytowany, bo może być fajnie. Blind pick kojarzył mi się bardzo pozytywnie z 2012 do 2014, czyli z Champions i z piątą mapą blind pickiem. No słuchajcie, gra się zmieniła przez te 7 czy tam 8 lat i tam, gdzie Blind Pick był trochę bardziej ekscytujący, tak teraz mam wrażenie, że Liga Legend zmieniła się na tyle i umiemy na tyle rozpoznawać team compy, różnice, etc., etc., że nawet jeden najmniejszy wybór robił tak ogromną różnicę w drafcie, że większość z tych map była nieatrakcyjna do oglądania. Ten draft, tak naprawdę najbardziej podobał mi się Blind Pick i to może zabrzmieć kontrowersyjnie, ale w serii ćwierćfinałowej między gen.g a, jeżeli dobrze pamiętam, Top Esports, bo tam gen.g rzeczywiście zrobiło coś, co w mojej opinii miało być ideą tego blind picku, czyli poszło w kompozycję bardzo spójną, nietypową i taką, którą normalnie przeciwnik by ci skontrował, bo wiedziałby, do czego zmierzasz. Inną sprawą jest to, że ten team comp zupełnie nie wyszedł, a gen.g się posypało po dosłownie 3 minutach, ale jakby idea wydawała mi się, że będzie taka, będziemy wybierać kompozycje nietypowe, na przykład kiedyś mógłby być to, nie wiem, Juggernaut, tak? Tutaj no przyznam szczerze, że większość team compu wyglądało tak samo, tylko na przykład różnica była taka, że mieliśmy minimalnie inne wybory na topie i w lesie, a na bocie jedna drużyna miała Varusa z Threshem, a druga z Tahm Kenchem i ta z Tahm Kenchem była w efekcie bezużyteczna. Więc blind pick mocne nie, chociaż na pewno jest to mniej lub bardziej entertaining, bo nieco więcej ciekawych postaci mogło nam przy tym wypłynąć. Natomiast wydaje mi się, że zbytnio niezbalansowany, zbytnio losowy i chyba nie wpłynął wcale pozytywnie ani na rozgrywkę, ani na jakość oglądania. Chociaż przyznam, że super komentowało mi się to spotkanie gen.g z Top Esports z Mychą, ponieważ mieliśmy bardzo, bardzo dużo fanu. Natomiast przechodząc już do samego turnieju, postaram się podzielić moje wnioski na kilka segmentów. Pierwszy z nich: różnica między Koreą a Chinami. To jest coś, czego nie uniknę i myślałem, żeby powiedzieć o tym na końcu, ale wydaje mi się, że może lepiej właśnie na początku, bo pozwoli nam przechodzić do innych wątków nieco łatwiej i nieco zgrabniej. Przede wszystkim jedno z moich wyobrażeń, jeden z moich paradygmatów dotyczących Korei upada. A mianowicie chodzi tutaj o dogmat mechanicznej rozgrywki, gdzie wydaje mi się, że w 2019 Korea nadal pozostawała najlepszym mechanicznym regionem, nawet gdy w Chinach mieliśmy przebłyski indywidualnych gwiazd i niesamowite teamfighty, etc., etc. Wydaje mi się, że Korea często miała, oprócz topowych teamów, takich jak, nie wiem, Invictus Gaming, lepszy laning phase, tak teraz wydaje mi się, że koreańskie drużyny nawet z czołówki nierzadko mają znacznie gorszych graczy. I to wyszło w trakcie tego turnieju. Tak naprawdę Top Esports Knight nie znalazł dla siebie przeciwnika w tym turnieju. Okej, Faker radził sobie całkiem nieźle, natomiast akurat w tym spotkaniu na Top Esports nie był aż tak dobry. Kolejną kwestią jest to, że na przykład patrzę na 369, na top lanera Top Esports. Nie radził sobie wyśmienicie w LPL-u w 2020, chociaż tak jak mówiliśmy z Mychą na transmisji w 2019 i podczas debiutu dużo bardziej zapowiadany i wydaje mi się, że też miał lepszy okres. Natomiast tutaj na MSC 369 bez większych problemów stawiał czoła każdemu i z każdym wyglądał naprawdę, naprawdę dobrze. Koreańscy toplanerzy na przykład nie podobali mi się. Kana był niezły, chociaż wydaje mi się, że gorszy niż w Korei. Rascal na pewno nie pokazał niczego wybitnego, może oprócz tej jednej gry czy dwóch gier w fazie grupowej, zwłaszcza ten mecz Kamilą. Natomiast ogólnie rzecz ujmując, większość ekip koreańskich wydaje mi się mechanicznie odstawała od swoich chińskich odpowiedników i to jest dla mnie pierwszy poważny problem, z którym Korea będzie musiała się borykać, bo mówiliśmy przy okazji 2018, 2019, Korea ma problemy z adaptacją, przepraszam, uderzyłem w mikrofon, to pewnie was zabolało. Korea ma problemy z adaptacją, Korea ma problemy z champion poolem, Korea ma problemy z wczesnymi etapami rozgrywki, Korea ma bla, bla, bla. I teraz chciałbym jeden z tych mitów może troszeczkę rozbić, bo jeżeli przyjrzycie się tym draftom, chociażby spójrzmy sobie tutaj na serię Top Esports przeciwko gen.g. Czekaj, ojejku, powiedziałem Top Esports, chodziło mi o <laughs> gdzie to jest? Czemu nie ma tu wszystkiego? O, jest, dobra. Top Esports kontra gen.g. Spójrzcie na to, tak naprawdę Gen.G, myślę, w obu tych mapach miało team compy, które skalują no chyba gorzej i ewentualnie na tej drugiej możemy się kłócić, ale ja nadal preferowałbym late game'owo team comp Top Esports z jednego prostego powodu. Mają dużo więcej narzędzi, które pozwalają im na teamfightowanie i jedną zasadniczą różnicą, którą mogliśmy zaobserwować przy okazji pojedynków koreańsko-chińskich, Chińczycy niemalże zawsze szli po bardziej skalujący botlane, Koreańczycy bardzo często decydowali się chociażby na Kalistę. Widzieliśmy troszkę więcej jakichś podkręceń. Chińczycy niemalże zawsze, kiedy to było dostępne, był ten Aphelios, chociaż to też nie jest reguła, więc może to taki bardziej luźny wniosek, że chińscy strzelcy częściej szli po skalowanie lub po prostu bezpieczne wybory. Natomiast przede wszystkim myślę, że jeżeli przyjrzelibyśmy się draftom od samego początku do samego końca, może już bez takiego cherry pickingu i bez wybierania konkretnych, zauważymy, że koreańskie ekipy często decydowały się na drafty bardziej mid-game'owe i drafty, które miałyby nieco bardziej skupiać się na środkowych etapach rozgrywki, zwłaszcza myślę tutaj o dragonx. I tutaj przechodzimy do kolejnego mojego wniosku. dragonx jako ekipa spełniła oczekiwania, bo była niestabilna i miała wątpliwej jakości drafty. I to nie jest coś, co jest nowością dla CV Maxa. Myślę, że w Griffin też mieliśmy bardzo wiele wątpliwości względem niektórych z tych kompozycji i to jest coś, z czym dragonx boryka się od dłuższego czasu. Ja myślę, że to jest ekipa, która chyba na tym turnieju z koreańskich zespołów pokazała największy potencjał, natomiast z pewnością boryka się z problemami, które już omawialiśmy i być może będę jeszcze robił jakiś VOD review, ponieważ myślę, że akurat kto jak kto, ale dragonx jest super ciekawym teamem. Przechodząc dalej, porozmawiamy chwileczkę o T1, bo myślę, że to jest formacja, która chyba mnie z jednej strony zawiodła, a z drugiej strony mam wrażenie, że pokazała nam bardzo fałszywe oblicze. W pierwszej mapie wyglądali naprawdę fajnie, a w tej drugiej na Damwon wydaje mi się, że powinni byli zwyciężyć, ale kilka błędów po drodze, takich czysto decyzyjnych, kosztowało ich rozgrywkę, a na trzeciej popełnili, mam wrażenie, te same błędy jak w przypadku Damwon, tylko oponent był dużo, dużo lepszy i wykorzystał je znacznie, znacznie lepiej i wcześniej. Ale przede wszystkim T1 dwukrotnie zdecydowało się na botlane Yasuo oraz Gragas i dwukrotnie ten Yasuo midgame'owo, lategame'owo nie wybrzmiewał. A nie wiem, czy to jest kwestia Tetiego, wydaje mi się, że bardziej team compów. Kolejną kwestią jest to, że leśnicy koreańscy byli dużo, dużo za chińskimi. Myślę tutaj o junglerze T1 Kazie, myślę tutaj o junglerze gen.G Clidzie. Pyosik nie był w mojej opinii ani poniżej oczekiwania, ani powyżej. Myślę, że zagrał dość podobnie, jak grał w regular splicie w 2020, czyli w kratkę, ale całkiem nieźle. Natomiast Canyon z Damwon po prostu był nieskuteczny. Mam wrażenie, że niegdyś kojarzyliśmy go z dość early game'ową grą, obecnie jest takim bardziej ułożonym Spokojnym, coś mnie drapie w nosie, spokojnym i wcale nie ustawiającym grę leśnikiem. Podczas gdy patrzymy na Chiny i Kanavi z JD Gaming, mimo tego, że mówiliśmy o nim jako o ścieżkowym graczu, często szukał wczesnej agresji, nawet minimalnej. Jeżeli patrzymy na Top Esports, Karsa, chyba najlepszy jungler turnieju, świetne early game'y i tutaj ogromne zaskoczenie, bo w Spring Splicie nie pokazywał się wybitnie. Tian bardzo w kratkę, nierówna forma, zwłaszcza na Gravesie nie podobały mi się jego rozgrywki, natomiast wtedy, kiedy dostawał kompozycję w stylu FPX, kiedy grał Olafem, drużyna miała follow-up, wyglądał całkiem spoko, a Ning z Invictus Gaming pozostał Ningiem i myślę, że nic więcej nie muszę dodawać. Natomiast przechodząc dalej, jeżeli chodzi o koreańskie ekipy, gen.g lepsze, gorsze, chyba dokładnie takie, jakie oczekiwaliśmy, czyli pokazali potencjał, pokazali możliwości, ale również pokazali, że mają spore problemy, zwłaszcza jeżeli wczesne etapy rozgrywki nie idą po ich myśli. Po prostu wtedy gry zaczynają dość szybko umykać im z dłoni i widać, że nie radzą sobie przesadnie z comebackami. Zwłaszcza tutaj chciałbym podkreślić ten blind pick, który zastosowali przeciwko Top Esports, gdzie ten team comp był bardzo jednowymiarowy. To jest teamfightowo, młynowo, early game'owa kompozycja, której nie potrafili zupełnie rozegrać. Przegrali botlane matchup, który był z natury rzeczy gorszy w drafcie, ale nie po to wybierasz Kai'Sa Nautilus, żeby po prostu pasywnie dostawać na dziurę, raczej chciałbyś wysłać tam Pantheona i Elise, jednak ci nigdy nie byli w stanie ani dwójkowo, ani trójkowo, ani czwórkowo nic działać z żadną z linii. I tutaj kolejny mój wniosek. Bo nawet jeżeli koreańskie formacje zgarniały gdzieś eliminacje, udawały im się ganki, nie widzieliśmy dużo ani powtórek, ani wykorzystywania, ani dive'ów. To jest coś, z czym myślę, że Korea ma trochę problem, czyli nadużywanie, wyciąganie przewagi z już jakiejś stworzonej. Czyli załóżmy, gankujesz topa, gank wychodzi, twój top laner jest do przodu, może ma TP advantage, może nie. Chińczycy bardzo często ponowią gank, wyślą tam midlanera, żeby zdive'ować, albo wręcz przeciwnie, top laner odda wave'a lub dwa, pójdzie na bota, przyciągnie tę przewagę. Koreańczycy utrzymują ten laning phase przez najbliższe 5-10 minut, a z tą 10-20 creepową przewagą. I to by było na tyle. I z tym mam problem. Wydaje mi się, że chińscy gracze, tak jak mówiłem, i chińscy mam tu na myśli gracze z Chin, bo wiadomo, część z nich jest innej narodowości. Natomiast chińscy gracze lepiej abuzowali przewagę i byli lepsi mechanicznie. I dla mnie niektóre z tych zestawień nie szły tak, jak powinny. Ja widziałem matchupy, w których w różne strony, bo to nie zawsze były LPL nad Koreą, natomiast w większości przypadków, w których top lane, zwłaszcza top lane LPL-owski, radził sobie znacznie lepiej w zestawieniach, w których nie powinien. Lub top lane LPL-owski nawet wygrywał może sytuacje, których trochę się nie spodziewałem i mam wrażenie, że jak kiedyś mówiliśmy o solo lanerach Korei, tak powoli zaczynamy mówić o solo lanerach z Chin i koreańscy nie są aż tak dobrzy. Ale przez te 12 minut materiału może troszeczkę za bardzo skupiłem się na łupaniu Korei po głowie, a częściowo też dlatego, że wiem, że Albo inaczej, mam wrażenie, że większość z Was uważa mnie za nieobiektywnego, podczas gdy od początku roku mówię o tym, że Chiny są lepsze. I nie zdziwił mnie wynik tego turnieju. Mimo tego, że spodziewałem się więcej po T1, żadna inna koreańska formacja nie napawała mnie optymizmem i o tym wspominałem. Natomiast Chiny pokazały się lepiej, niż myślałem w perspektywie dwóch drużyn. Pierwszą z nich było FPX, a drugą z nich było minimalnie, bo minimalnie, ale Top Esports. I przypomnę, jedną z moich predykcji dotyczących turnieju było to, że Top Esports lub T1 go zwyciężą. A nie było to trudne, myślę, że to były dwie formacje, które napawały największym optymizmem w perspektywie Mid-Season Cupa, ale chciałbym troszkę dłużej porozmawiać tutaj o Top Esports i ogólnie o Chinach. Przede wszystkim Top Esports jest w tym momencie by far najlepszą drużyną na świecie. Wydaje mi się, że jedyny team, który ma do nich ewentualnie podjazd i z którym chciałbym zobaczyć pojedynek, to jest G2 Esports, chociaż chciałbym również zobaczyć Best of 5 na T1. Wydaje mi się, że to są dwie formacje, które z tych lub innych powodów mogłyby dać radę, chociaż w przypadku T1 myślę, że w Best of 5 na pewno takiego zwycięstwa by nie było, a przynajmniej w większości przypadków. Załóżmy, zagrajmy 10 Best of 5, myślę, że Top Esports na spokojnie wygrywa minimalnie 6 z nich. Natomiast są to czyste spekulacje i dość bezsensowne wnioski, nie lubię takich wygłaszać, ale wiem, że to jest trochę łatwiejszy sposób, żeby zobrazować Wam, co mam na myśli. Więc przechodząc już do Top Esports, przede wszystkim indywidualnie żadna z tych linii nie jest słaba. Tak, chodzi o to, że wiedzieliśmy, że JackeyLove oraz Knight są dobrzy. Na tym turnieju Yuyanjia pokazał się jako chyba lepszy support niż i LvMao, i Keria, i ktokolwiek inny, kto ewentualnie do tego miana pretendował. Yuyanjia mnie zaskoczył niesamowicie, ba nawet Crisp w tym pojedynku bezpośrednim Threshów dużo gorzej wypadał. I Yuyanjia świetny turniej, bardzo przespany mam wrażenie, mimo tego, że parę razy o nim wspominaliśmy, to nie widziałem dużo zachwytów nad nim, a wydaje mi się, że obok Knighta był chyba najbardziej imponującym mi graczem Top Esports, może za wyjątkiem Karsy. I to jest chyba największe zaskoczenie, bo Karsa na początku sezonu wyglądał po prostu blado. Historycznie Karsa był w mojej opinii najlepszym early game'owym junglerem na świecie. Zwłaszcza w czasach, w którym mówiłem, że tak, Score jest najlepszym junglerem, zawsze była dla mnie ta wyłączność, że Karsa, jeżeli chodzi o ustawianie early game'u, zwłaszcza z Maplem Flash Wolves, był po prostu absolutnym szefem. Problem zaczynał się oczywiście w mid game i w late game, gdzie Karsa często się gubił, dziwne decyzje, dziwne wejścia, dziwne obiektywy, bardzo dużo błędów. Natomiast tutaj, od kiedy dołączył JackeyLove, Karsa zdecydowanie lepiej. Tylko problem leży w tym, że akurat w Top Esports early game Karsy nie były wybitne i jego duet z Knightem nie był wybitny. A teraz, jeżeli chciałbym przyfleksować, mógłbym wpisać swój artykuł z eWeszło z początku roku z moimi przewidywaniami na 2020, gdzie jedną z nich było Karsa i Knight będą, przepraszam, tak, Karsa i Knight będą najlepszym mid-jungle na świecie.
Absolutnie się nie sprawdziło, jeżeli chodzi o Spring Split LPL, ale na Mid-Season Cupie tak było. Naprawdę, Karsa i Knight, spójrzcie na finał, spójrzcie na to, jak FPX nie mogło dosłownie nic zrobić dookoła środkowej części mapy, gdy Karsa grał Lee Sinem, gdzie Knight grał Syndrą, ale nie tylko w tym zestawieniu. Przede wszystkim Karsa, super dobre early game'y, ale od kiedy dołączył JackeyLove, właśnie tak jak mówiłem, ten mid game, late game wyglądają dużo lepiej i Karsa zaimponował mi, nie wiem, czy jako najlepszy jungler turnieju, bo tego miana chyba bym mu nie dał, ale w perspektywie oczekiwań bardzo, bardzo dobrze sobie poradził i na pewno był jednym z lepszych graczy TES, mimo, albo inaczej, w perspektywie tego, czego się spodziewałem. Kolejnym zawodnikiem, którego warto również nakreślić, jest właśnie 369, który, tak jak mówiłem, nie ma najlepszego 2020, ale na tym turnieju gra bardzo, bardzo dobrze. Zarówno indywidualnie, jak i drużynowo. I mam wrażenie, że kiedy grał weakside, był super i nie popełniał wielu błędów, udawało mu się bardzo często unikać ganków, nie miał ogromnych strat, nie miał zbyt wielu dive'ów na sobie. Wydaje mi się, że był przytomnym toplanerem. Kiedy miał przewagę, i tutaj warto na przykład wspomnieć tę grę Lucianem, gdzie był mocno zaatakowany na linii, ale udało mu się potem wyciągnąć przewagę i ją doskonale wykorzystywał. Myślę, że 369 dał nam potężny argument, żeby zacząć nazywać solo linię Top Esports najlepszym duetem w perspektywie światowej, chociaż tutaj na pewno kilka innych będzie o taki tytuł walczyć i dopiero przy okazji Mistrzostw Świata to rozstrzygniemy. Natomiast więcej czasu poświęciłem Top Esports, bo myślę, że jest to ekipa, której trzeba się przyglądać. Niewiele widziałem wad w perspektywie laning phase'ów, wydaje mi się, że wszędzie te linie wyglądały bardzo dobrze. Niewiele widziałem wad w perspektywie wczesnych decyzji. To była drużyna, która, jasne, błędy popełniała, ale to były błędy bardzo łatwe do wyeliminowania i bardzo łatwe do zauważenia. To, mam wrażenie, nie były takie głębsze problemy, tylko drobne rzeczy, które tak naprawdę z mapy na mapę możesz po prostu powiedzieć: hej, tutaj się zadziało to i to, to było głupie. I ta decyzja prawdopodobnie się nie powtórzy. Top Esports na pewno ekipa, której będę się przyglądał. Myślę, że postaram się nie opuścić żadnej gry w Summer Splicie, bo jeżeli obecna forma się utrzyma, mamy potężnego pretendenta do tego, żeby nazwać go mistrzem świata. W perspektywie innych drużyn wydaje mi się, że FunPlus Phoenix zagrało dużo lepiej niż w Spring Splicie, ale dalej mam obawy i myślę, że FunPlus Phoenix nie powtórzy swojego wyniku z zeszłorocznych Mistrzostw Świata, jeżeli podobnie będą grać dalej. A jasne, forma indywidualna Tiana chociażby była poniżej oczekiwań. A chyba najlepszym graczem turnieju w perspektywie tej drużyny był doinb lub Khan, chociaż warto również wspomnieć o LWX-ie, ale dwie największe gwiazdy z poprzedniego sezonu, Crisp i Tian, a troszkę gorzej, niż można by się było spodziewać. Wydaje mi się, że meta im do końca nie leży, wydaje mi się, że ten styl nie jest już aż tak efektywny, jak niegdyś był. I wydaje mi się, że rywale mają często też lepszych graczy na pozycji solo linii, albo może ci gracze robią większą różnicę, bo nawet grając z Khanem, Widać było czasem, że FPX mocno krztusi się w perspektywie górnej części mapy oraz solo linii. A to było widać zwłaszcza w finale, gdzie TES po prostu dominowało. Przechodzimy dalej do JD Gaming. Myślę, że formacja, którą należy się zachwycać, ale formacja, która potrzebuje chyba drugiego midlanera. Yagao ma bardzo ograniczony champion pool. Myślę, że to mocno bolało JDG w draftach. Wydaje mi się, że mocno to bolało również na Rifcie. Kanavi jest świetnym zawodnikiem. Loken pokazał, że potrafi pokerować. Lumao jest na pewno świetnym playmakerem. Natomiast niestabilności i czasem wątpliwa decyzyjność prowadzą do tego, że nie jest to ekipa, którą będę uważał za faworytów, mimo tego, że na pewno mają potencjał na to, by wygrywać, ale nie wiem, czy mają potencjał na to, żeby być stabilnym liderem. I przechodzimy do Invictus, którzy nie dokonują zmian w składzie na 2020 Summer i wydaje mi się, że będzie to ich morderstwo, chyba że ich gracze zdecydowanie lepiej pokażą się indywidualnie. TheShy był absolutnie tragiczny, ale nie przez to, jak grał na linii, nie przez to, że popełniał mnóstwo mechanicznych błędów, przede wszystkim dlatego, że był uparty jak osioł. Ten Lucian wybierany raz za razem tylko po to, żeby turbointować, to nie jest coś, co chcę widzieć. Rookie na pewno solidnie, ale dużo więcej pozytywów o Invictus Gaming nie mogę powiedzieć i myślę, że to jest drużyna, która potrzebuje gruntownych zmian, zwłaszcza w perspektywie ruchów junglera na mapie, bo już coinflipowanie ganków nie jest czymś, co jak w 2018 może zadziałać tylko dlatego, że jesteś o tyle lepszy mechanicznie. I przechodząc już do takich wniosków podsumowujących. Mid-Season Cup był w mojej opinii jednym z najlepszych turniejów Ligi Legend, jaki widzieliśmy w ostatnim czasie. Abstrahując od blind picków i abstrahując od niektórych drużyn, patrzę tutaj na was Invictus Gaming oraz Damwon gen.g, czy nawet dragonx, chociaż przede wszystkim Invictus Gaming oraz Damwon, bo myślę, że to były formacje, które jednak pozostawiły spory niesmak. Ale przede wszystkim indywidualnie świetne teamfighty, świetni zawodnicy. W perspektywie samego poziomu rozgrywek wydaje mi się, że był on wysoki i wolę Mid-Season Cup niż MSI, mimo tego, że MSI, ja bardzo lubię MSI, uważam, że to jest świetny turniej, bo zawsze widzimy pojedynczą najlepszą siłę z każdego regionu lub najlepszą w momencie danego best of five playoffowego, bo kto wie, co okaże się później, albo gdybyśmy mieli troszkę bardziej rozbudowane playoffy, bla bla bla, nieważne. Najlepsza drużyna z każdego regionu to zawsze jest hype, ale zazwyczaj widzimy trzy ekipy, które się kontestują, jest to jedna z Korei, jedna z Chin, jedna z Europy, nie oszukujmy się, NA czy inne regiony po prostu nie mają takiej siły, natomiast tutaj mieliśmy kilka ekip, które między sobą walczyły. Format niewybaczający, bo brak rewanży, ciekawi mnie, jak pokazałoby się T1, może z innymi draftami, może z innym podejściem, a może byłoby dokładnie tak samo, to czyste spekulacje i jest to trochę bez sensu, natomiast z pewnością turniej oglądało się i komentowało bardzo, bardzo dobrze. Między innymi ze względu na to, że rzadko mamy okazję zobaczyć tyle talentu w jednym miejscu. Nawet w LCK, czy nawet w LEC, czy też w LPL-u widzimy te formacje, natomiast są poprzeplatane takimi ekipami jak Excel, czy No nie wiem, no nie chcę powiedzieć APK Prince, bo akurat oni mi zaimponowali, ale chociażby Hanwha Life, gdzie bardzo dużo było coinflipowania i mimo nie najgorszego wyniku wcale mi się nie podobała ta drużyna, ale może żeby być bardziej skupionym na tym, jak rzeczywiście było takie drużyny jak Griffin czy Sandbox, które były w Korei najgorsze, bo o Chinach i Victory 5 nie będę już mówił. Natomiast Mid-Season Cup to jest coś, czego chciałbym widzieć więcej i tutaj jedna z takich moich konkluzji poturniejowych. Chciałbym, żebyśmy mieli więcej tego typu turniejów międzynarodowo, bo mamy dwa, które się liczą i mamy dwa turnieje w całym roku. Rift Rivals w ogóle jest dla mnie bezużytecznym formatem, który rzadko realnie przekładał się na dobre widowisko. Myślę, że MSC fajnie by było, gdyby może było tego więcej. No i tutaj wracamy do tego tematu czegoś pokroju ligi najlepszych drużyn z całego świata. To byłoby super, chociaż logistycznie bardzo trudne do zrealizowania i to jest chyba największy ból, ale może liga dla czterech najlepszych drużyn z Chin i czterech z Korei, a coś takiego, może nie liga, albo właśnie taki Mid-Season Cup. Może Riot, proszę. Nie wiem, ale na pewno oglądało się to świetnie i na pewno jest to coś, czego chciałbym zobaczyć więcej. I jeszcze tak jakby, zanim przejdę do samego ostatecznego podsumowania, chociaż to trochę pleonazm, albo właściwie tautologia, nieważne, no bo podsumowanie z natury rzeczy jest dość ostateczne, ale chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Mam pozytywny wniosek, bo jak uważam, że Korea na wielu polach zaczyna Chinom ustawać, teamfighty, wykorzystywanie przewagi, umiejętności mechaniczne, tak paradoksalnie, mimo tego, że tylko jedna ekipa weszła do playoffów i gen.g dostało tam absolutny wpierdol, bądźmy uczciwi, to myślę, że Korea pokazała się nieźle. Zarówno T1, jak i dragonx w mojej opinii pokazały szczyty, które na spokojnie pozwalałyby im rywalizować z Top Esports, FunPlus Phoenix czy JDG. I dla mnie to jest zapowiedź, nie powiem sukcesu, ale powiem rywalizacji. A mam wrażenie, że albo inaczej, miałem obawy przedturniejowe, że tylko T1 albo w ogóle żadna koreańska formacja nie będzie zdolna do rywalizacji. No, założyłem, że T1 będzie rywalizować, ale myślę, że może trochę więcej Korea ma do zaoferowania niż jej przypisywałem i liczę na dwie rzeczy w perspektywie Summer Splitu w Korei. Przede wszystkim troszkę więcej gry mechanicznej, bo mamy z pewnością takich graczy jak Kiin, takich graczy jak Summit, którzy są agresywni na liniach i mówimy często o tym, że Chiny popełniają błędy, że to jest region młynu, ale ja wolę solo lanerów, którzy trzy razy zaliczą deskę w trakcie meczu, bo próbują solo killować, ale takich, którzy dzięki temu są świetni mechanicznie, bo mam wrażenie, że to wyszło na tym turnieju. Może Korea potrzebuje więcej ryzyka, nierozumianego poprzez hej, spróbuję ci zgankować, gdzie normalnie bym tego nie zrobił, tylko może więcej indywidualnych akcji. Jeden wniosek właśnie jeszcze taki czysto in-game'owy, który mi przyszedł do głowy, kiedy rozmyślałem nad tym turniejem. Spójrzcie na rodzaj i ilość ganków, które wykonuje Korea, a które wykonują Chiny. Korea gankuje bardzo rzadko, Pod młyn, pod ryzyko. Korea jak już gankuje, to jestem pewien, że przeciwny jungler jest w miejscu X, albo mam prawie pewność, że nic się złego tu nie stanie, więc przyjdę na mida i spalę ci flasha. Chińscy junglerzy, niektórzy zwłaszcza, mówią: wejdę ci na raptory i postawię warda. Jeżeli tam będziesz, to coinflipujemy 2v2. Często to wychodzi pozytywnie, może nie zawsze coinflipujemy. Ja nie chcę mówić tutaj, że Chiny to jest region totalnego trollu, bo to jest absolutnie nieprawdą i tes, na przykład kiedy Karsa wchodził na rampę, bardzo często wynikało to z priorytetu Knighta, ale mam wrażenie, że tej aktywności było po prostu więcej i nie zawsze ta aktywność przynosiła efekty. Ta aktywność czasem okazywała się nieefektywna, ale w długim runie, in the long run, jak to mówią nasi anglojęzyczni koledzy, przynosiło to, mam wrażenie, więcej efektów niż paradoksalnie bycie skrajnie efektywnym. Wystarczy spojrzeć tutaj chociażby na Kanaviego. Ale wracając do tej materii ganków, w Chinach widzieliśmy sporo ganków level 3, level 4, na przykład na środek, na przykład na topa i nie były to ganki, które zawsze przynosiły skutek. Czasem po prostu był to recall opóźniony o 20 sekund czekania w krzaku, ale zobaczcie, ile Chiny więcej biorą takiego niewielkiego ryzyka, które może im dać ewentualnie efekt. Wydaje mi się, że to jest jeden z takich wniosków, który warto tutaj podjąć, bo to nie jest agresywny styl, to jest styl poszukiwania. I nawet w jednym z wywiadów ktoś z chińskich formacji, nie pamiętam, kto to był, powiedział, że drużyny z Korei grają tak, by nie popełnić błędu i jest to bardzo trudny styl do grania przeciwko, ale bardzo często sprowadza się do late game'owych teamfightów i w tych Chiny były po prostu lepsze. I z tym przede wszystkim chciałbym was zostawić, bo Korea utraciła swój status elitarnych teamfightów late game'owych, które wygrywają im gry, bo Korea niejednokrotnie na tym turnieju grała agresywnie, ale nie wykorzystywali przewagi aż tak mocno i nie ryzykowali aż tak mocno, chociaż niektóre decyzje były skrajnie głupie. Niektóre podejmowane Nashory czy smoki były przeciwieństwem tego, co mówię. I dlatego myślę, że takim najważniejszym wnioskiem, i tu jest to ostateczne podsumowanie, o którym mówiłem wcześniej, jest to, że po tym wszystkim, co powiedziałem przez 26 minut, chciałbym trochę wszystko odwołać z jednego powodu. Nie ma cech super charakterystycznych dla któregokolwiek z tych regionów. Są cechy charakterystyczne dla drużyn i powoli myślę, że będziemy odchodzić od dogmatu Korea-Chiny, a będziemy przechodzić do dogmatu T1, dragonx, FunPlus Phoenix, TES. Bo wydaje mi się, że różnice między drużynami zaczynają się tworzyć ogromne i tak z pewnością będziemy wyciągać pewne podobieństwa względem regionu, ale myślę, że często są to trochę generalizacje i jest to krzywdzące. Nawet ja, nagrywając ten materiał, mam świadomość tego, że niektóre z rzeczy, które powiedziałem, nie są w pełni prawdą, chociaż są to absolutnie trafne obserwacje, ale bardzo łatwo je podważyć, mówiąc: hej, w tym momencie było zupełnie inaczej, hej, w tym momencie drużyna X zrobiła coś innego, mimo tego, że jest częścią regionu, o którym mówiłeś. I chciałbym, żebyście byli bardzo uczuleni na to, że dużo z rzeczy, które dzisiaj powiedziałem, było generalizacjami, były uogólnieniami, mającymi na celu, zwłaszcza tym z Was, którzy nie śledzą regionów, dać troszeczkę więcej oglądu i przede wszystkim zachęcić Was do tego, żebyście sami tych różnic szukali, żebyście sami przyjrzeli się turniejowi. Postaram się może w najbliższym czasie zrobić jakiś VOD review, być może w ramach Real Talku któregoś, być może w ramach lubianego całokształtu Korei. Przyjrzelibyśmy się jednej czy dwóm mapkom. Natomiast mimo wszystko chciałbym zaznaczyć i chciałbym jeszcze raz odnieść się do tego, że myślę, że Chiny są najlepszym regionem obecnie i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Myślę, że tes pokazało się jako najlepsza drużyna na świecie, ale Korea, a przynajmniej dwie formacje z niej, dały mi nadzieję i liczę na to, że region przejdzie jednak gruntowne zmiany, bo myślę, że są one potrzebne dla całości. Wydaje mi się, że lidze przydałoby się troszeczkę odświeżenia. Myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Wiem, że mógł być odrobinkę chaotyczny, bo miałem bardzo dużo przemyśleń i ze względu na ogromny młyn w życiu prywatnym, bo mój remont dzieje się a dopiero co wróciłem z budowy, tak teraz jak to nagrywam, więc przepraszam Was, jeżeli tak było, starałem się, żeby było to mniej lub bardziej spójne, natomiast bardzo zachęcam Was do tego, że jeżeli nie oglądaliście turnieju, żeby go obejrzeć, bo myślę, że był dużo lepszy niż jakiekolwiek rozgrywki, które możemy tygodniowo zobaczyć w którejkolwiek z tych lig i na pewno te kilka, kilkanaście godzin to jest najlepszy League of Legends, jakie obecnie możemy zobaczyć. Więc widzimy się w następnym odcinku i to by było na tyle ode mnie. Buziaczki, pa!